Witajcie! Do dzisiejszej zabawy będziemy potrzebować różnego koloru kwiatków. Pierwsze zadanie. Pomóż mi posegregować kwiatki według koloru. Niebieskie, różowe, fioletowe, czerwone, pomarańczowe. Drugie zadanie. Pomóż mi policzyć, ile jest poszczególnych kwiatków. 1, 2, 3. 3 fioletowe. 1, 2. 2 pomarańczowe. 1, 2. 2 różowe. 1, 2, 3, 4, 5. 5 czerwonych. 1, 2, 3. 3 niebieskie. Trzecie zadanie. Pomieszaj wszystkie kwiatki, a następnie ułóż je według koloru doniczek. Żółta, fioletowa, różowa, pomarańczowa, niebieska, zielona i brązowa. Czwarte zadanie. Policz, ile jest poszczególnych doniczek. Jedna brązowa, jedna zielona, 1, 2, 3, 3 niebieskie, 1, 2, 3, 3 pomarańczowe, 1, 2, Dwie fioletowe, 1, 2, dwie żółte, 1, 2, 3, 3 różowe. Udanej zabawy!